Dzisiejszy odcinek perfumowego niezbędnika poświęcimy na omówienie bardzo ważnego aspektu, jakim jest odpowiednie przechowywanie perfum. Nie wszyscy bowiem wiedzą, że trzymanie zapachów w nieodpowiednich miejscach powoduje stosunkowo szybkie pogarszanie się ich parametrów, takich jak trwałość, a także projekcja. A nawet może doprowadzić do zmian w kompozycji, która w rezultacie zacznie podrażniać naszą skórę lub też plamić ubrania. Jeśli więc chcesz dowiedzieć się, gdzie trzymać perfumy, aby maksymalnie wydłużyć ich termin przydatności oraz zachować dobre parametry, to serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. Na początek musisz wiedzieć, że zazwyczaj na flakonie perfum nie znajdziesz jednoznacznej informacji o tym, kiedy Twój zapach przestanie być zdatny do użytku lub też straci swoje parametry. Perfumy w odróżnieniu od wielu innych kosmetyków nie są objęte przepisami obligującymi ich producentów do umieszczania tego typu informacji na flakonie czy też opakowaniu. Ogólna zasada dotycząca zapachów, dla których bazą jest alkohol, mówi nam o tym, że po upłynięciu około trzech do pięciu lat od wyprodukowania perfumy mogą zmienić swój zapach, stracić trwałość, a nawet doprowadzić do alergii naszej skóry. I z tego powodu po tym czasie szczególnie warto mieć się na baczności i z większą uwagą sprawdzać zapach przed kolejnym użyciem. Myślę, że poświęcę też osobny odcinek, aby przekazać Wam informację, jak sprawdzić datę wyprodukowania Waszych perfum. Jeśli jest to dla Ciebie interesujące, to dla potwierdzenia daj proszę znać w komentarzu pod tym filmem. Warto zaznaczyć, że prawidłowe przechowywanie perfum może w znaczący sposób wydłużyć ich termin przydatności. Jednak analogicznie nieprawidłowe przechowywanie może go skrócić i doprowadzić do szybszego zepsucia. Co należy rozumieć przez zepsucie perfum? Głównymi symptomami są tu przede wszystkim zmieniony zapach, nie będący już tym, który prawdopodobnie tak lubisz. Zapach przeterminowanych perfum może stać się wręcz stęchły, bardziej kwaśny, czasem gorzki, czy też z wyczuwalną pleśnią. Innym symptomem zepsutego zapachu jest zmiana koloru płynu, to znaczy zazwyczaj jego pociemnienie. A ponadto mniejsza trwałość i intensywność kompozycji, a więc innymi słowy utrata mocy zapachu oraz ilości czasu, przez który jest on wyczuwalny na Twojej skórze czy też ubraniach. Dodatkowo zmieniona konsystencja płynu we flakonie rozumiana jako wyraźne zmętnienie produktu. Zepsuta kompozycja może pozostawić na Twoich ubraniach także ciemne plamy, czasem ciężkie do wyczyszczenia, a nawet doprowadzić do podrażnień skóry, bólu głowy, wysypki czy też innych reakcji uczuleniowych. Z pewnością chcesz uniknąć tego typu konsekwencji. Odpowiedzmy więc sobie na pytanie, co konkretnie związanego z przechowywaniem perfum wpływa na spadek ich jakości. Do głównych tego typu czynników zalicza się przede wszystkim temperaturę, światło, powietrze oraz jego wilgotność, różnego typu zanieczyszczenia biologiczne, a ponadto nawet wstrząsy czy też, co ciekawe, hałas. Zacznijmy od omówienia kwestii temperatury, ponieważ jest ona kluczowym czynnikiem potencjalnie mogącym doprowadzić do zepsucia perfum. Ze względu na ich delikatną strukturę zapachy powinny być przechowywane w stałej temperaturze pokojowej, najlepiej około dwudziestu stopni Celsjusza. Dopuszcza się tu widełki między szesnaście a dwadzieścia pięć stopni. Jednak bardzo ważne, aby zachować tu jak najmniejsze wahania temperaturowe. Perfumy są bardzo wrażliwe na zmiany temperatur i właśnie dlatego powinniśmy przechowywać je tam, gdzie będą w możliwie jak najmniejszym stopniu narażone na te zmiany. Z tego powodu przechowywanie ich w łazience charakteryzującej się częstymi zmianami temperatur wbrew powszechnej praktyce nie jest najlepszym rozwiązaniem. Przy każdej gorącej kąpieli czy prysznicu temperatura powietrza mocno wzrasta, a następnie po kilkunastu minutach, czyli dość szybko, opada. Przy tym dodatkowo towarzyszy jej duży poziom niepożądanej wilgoci. Niektórzy z Was mogli też spotkać się z poradą o trzymaniu perfum w lodówce czy też zamrażalniku. Teoretycznie ma to sens, ale tylko w konkretnych przypadkach, które prawdopodobnie nie dotyczą większości z Was. Trzymanie perfum w temperaturze niższej niż pokojowa rzeczywiście może przedłużyć ich trwałość, ale tylko i wyłącznie jeśli nie wyciągamy ich z niej regularnie, na przykład co kilka dni. Jeśli często będziecie przekładali perfumy z lodówki na szafkę, to zepsują się one o wiele szybciej niż gdybyście cały czas trzymali je w temperaturze na przykład dwadzieścia dwa stopnie. Innymi słowy, takie działanie jest absolutnie niedopuszczalne, jeśli codziennie rano bierzecie je ze sobą do pracy lub szkoły. Tak duże wahania temperatur mogą zniszczyć perfumy nawet w kilka tygodni. Inna sprawa to fakt, że jeśli trzymasz dużo intensywnie pachnącego jedzenia w lodówce, to twoje perfumy mogą z czasem przesiąknąć niepożądanymi różnymi woniami. Jeśli jednak jesteś kolekcjonerem zapachów, wtedy trzymanie perfum w oddzielnej lodówce lub ewentualnie chłodziarce do wina i niewyciąganie ich z niej będzie bardzo dobrym pomysłem. Według większości chemików temperatura, w której zapach nie ulegnie uszkodzeniu przez najdłuższy czas, to około pięć stopni Celsjusza. W ten sposób mamy idealne środowisko do kolekcjonowania tak zwanych białych kruków, których wartość wzrasta wraz z upływem czasu. Kolejny ważny czynnik stanowi światło. I mam tu na myśli zarówno te naturalne, pochodzące ze słońca, jak i te sztuczne, na przykład w galeriach handlowych. W uproszczeniu można powiedzieć, że pod ich wpływem cząsteczki zapachu ulegają rozpadowi i zmieniają swoją strukturę, co w rezultacie doprowadza do stopniowego psucia się zapachu. Najlepiej zatem chronić Perfumy przed tym niepożądanym działaniem światła. A co za tym idzie, trzymać je w ciemności lub przynajmniej w półmroku. Jeśli chodzi o kwestię powietrza, tutaj warto wiedzieć o negatywnym wpływie na perfumy niektórych jego składników, takich jak przede wszystkim tlen, para wodna, tlenki siarki i azotu, a także pył i kurz. Zapachy narażone na duży dostęp do tego typu związków zawartych w powietrzu mogą, mówiąc kolokwialnie, zwietrzeć, to znaczy po prostu utracić swoją intensywność, a nawet zmienić swoją woń. Na szczęście większość dostępnych na rynku perfum wyposażonych jest obecnie w atomizer, który dość dobrze zabezpiecza zapachy przed przedostaniem się powietrza do flakonu. Mimo wszystko należy jednak unikać przechowywania perfum w miejscach charakteryzujących się dużym poziomem wilgotności, która negatywnie wpływa na kompozycję. Jest to zresztą kolejny argument, który przemawia za tym, aby stanowczo nie przechowywać perfum w łazience, gdzie często panuje duża wilgotność powietrza, na przykład po gorącej kąpieli. Para wodna po takiej kąpieli spowoduje szybsze utlenienie się olejków eterycznych i, mówiąc wprost, psucie się perfum. Zapachy powinniśmy więc trzymać w pomieszczeniu o jak najmniejszym poziomie wilgotności. Przechodząc dalej, zanieczyszczenia biologiczne to kolejny aspekt negatywnie wpływający na nasze perfumy. Mowa tu o wszelkiego rodzaju bakteriach, wirusach czy też grzybach, które po przedostaniu się do środka flakonu przyspieszają proces psucia się perfum. Z drugiej strony trzeba powiedzieć, że w dobie flakonów z atomizerami ryzyko przedostania się takich zanieczyszczeń do płynu jest niewielkie. Choć zwiększa się, jeśli praktykujemy przelewanie perfum na przykład do mniejszych flakonów w celu tworzenia odlewek. I w takim przypadku ważne jest, aby wszystko odbywało się w warunkach maksymalnie sterylnych. I na koniec ostatni typ czynników negatywnie wpływających na jakość kompozycji, jakim jest hałas i wstrząsy. Kwestia hałasu w normalnych warunkach raczej nie będzie problemem. O ile oczywiście nie trzymasz swoich zapachów tuż przy głośnikach odtwarzających głośną muzykę. Jeśli chodzi z kolei o wstrząsy, tutaj należy już jednak mieć się bardziej na baczności. W szczególności mówię tu o osobach często podróżujących, które lubią zabierać ze sobą w bagażu ulubione zapachy, a także kobiety stale noszące swoje perfumy w torebce. W obu przypadkach perfumy są często narażone na niesprzyjającą okoliczność związaną z dużą ilością wstrząsów, których warto jednak unikać dla utrzymania zapachu jak najdłużej w dobrym stanie. Długotrwałe nawet drobne drgania mogą bowiem prowadzić do mieszania się cieczy oraz powstawania bąbelków powietrza, które spowodują jej utlenienie. Do tego delikatne wiązania chemiczne, z których tworzone są perfumy, rozbijają się i mieszają, co z czasem może doprowadzić do mniejszej lub większej zmiany samego zapachu. Oczywiście zrozumiałe jest, że zdarzają się sytuacje, w których jednak potrzebujesz zabrać ze sobą swój ulubiony zapach w torbie. Ważne po prostu, aby być świadomym tego typu konsekwencji długotrwałego przenoszenia w ten sposób perfum. Aby też w miarę możliwości starać się to ograniczyć lub też w umiejętny sposób umieszczać flakon tak, aby mniej był podatny na takie wstrząsy. Teraz wiesz już ze szczegółami, jakie czynniki wpływają na spadek jakości perfum. Polecam Ci samodzielnie zastanowić się, gdzie w Twoim otoczeniu najlepiej byłoby przechowywać perfumy, aby zminimalizować ryzyko narażenia na jakiekolwiek z nich. Ja natomiast przedstawię Ci teraz sprawdzone, przykładowe miejsca, które są odpowiednie do trzymania zapachów. Po pierwsze, może to być oryginalne pudełko lub też kartonik. Po zakupie perfum możesz zachować oryginalne pudełko i to w nim trzymać swój zapach. Takie pudełko będzie chronić go przed światłem i pomagać w utrzymaniu stałej temperatury. Perfumy możesz też trzymać w zwykłej, zamykanej szafce. Najlepiej, aby była ona wyposażona właśnie w zamykane, nieprzezroczyste i nieprzepuszczające światła drzwiczki. Innym pomysłem na dobre miejsce do przechowywania perfum jest garderoba bądź też zaciemniona szafa. Oczywiście możesz teraz stwierdzić, że Twój flakon jest tak ładny, że stanowi swojego rodzaju ozdobę w pokoju i z tego powodu nie chcesz go w taki sposób izolować od otoczenia, a także sprawiać, że będzie on kompletnie niewidoczny. W tym przypadku takim kompromisem może być też odkryte miejsce w sypialni. Na przykład toaletka, o ile nie znajduje się ona tuż przy oknie. Flakony na toaletce możesz dodatkowo postawić na specjalnej tacy czy po prostu ładnej paterze. Takie produkty można często kupić w sklepach typu Home and You, Duka czy też Zara Home, a także w wielu innych miejscach. To wszystko są oczywiście przykłady sprawdzonych miejsc. Natomiast finalnie dużo zależy od Twoich domowych możliwości, a także konkretnego urządzenia wnętrza. Ze względu na wspomniane czynniki negatywnie wpływające na perfumy, z pewnością należy jednak unikać takich miejsc jak na przykład łazienka, kuchnia, miejsca niedaleko ciepłych grzejników czy kominka, lodówka, o ile perfum używasz regularnie lub przynajmniej raz na jakiś czas, a także nasłoneczniony parapet i okolice okien. A teraz jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji oraz łapki w górę pod tym filmem. Zapraszam Cię też do odwiedzenia innych poradników i recenzji na tym kanale. Tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku Perfumowego A B C.